Z takim nastawieniem przystępuj do spowiedzi świętej. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik. Jeszcze, moi drodzy, nagrania i pozdrowienia z Rzymu. Serdecznie pozdrawiam. Niech to Słowo Boże w nas działa, niech to Słowo Boże nas umacnia. Niech to Słowo Boże prowadzi nas jako pielgrzymów nadziei. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za dar roku jubileuszowego. Dziękuję Ci za nadzieję, która zawsze łączy się z Twoim miłosierdziem. Za nadzieję, która prowadzi do nowego życia, do nowej szansy, do tego, aby zacząć jeszcze raz, do tego, żeby zacząć kolejny raz i kolejny, i kolejny, i ten siedemdziesiąty siódmy. Właśnie to jest bogactwo, które wypływa z ofiary Pana Jezusa na krzyżu i Jego zmartwychwstania. To, że człowiek, będąc tutaj na ziemi pielgrzymem nadziei, zawsze ma szansę, żeby zacząć od nowa. Za te wszystkie szanse, dobry Boże, pragnę Cię uwielbiać i błogosławić przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z pięćdziesiątego rozdziału Księgi Rodzaju. Już powoli zbliżamy się do końca i tego rozdziału, a także całej Księgi Rodzaju. Rozdział pięćdziesiąty od wersetu dziewiętnastego. Józef jednak rzekł do nich: nie bójcie się, albowiem czyż ja jestem na miejscu Boga? Wy planowaliście przeciwko mnie zło, lecz Bóg planował to ku dobru, aby uczynić to, co jest obecnie, by zachować życie wielkiego narodu. Tak więc nie bójcie się, ja będę troszczył się o was i o wasze małe dzieci. Tak ich pocieszył i dodał im odwagi.
Moi drodzy, wczoraj rozważaliśmy o tym, jak bracia Józefa bali się, co teraz będzie po śmierci ich ojca Jakuba, czy Józef będzie się mścił, czy Józef będzie szukał teraz sprawiedliwości, bo wcześniej jeszcze miał na uwadze ojca i ojcu nie chciał robić przykrości. I w tym dzisiejszym fragmencie mamy odpowiedź: nie bójcie się. I mamy to podkreślone dwa razy. W tym wersecie dziewiętnastym i potem w wersecie dwudziestym pierwszym. Tak więc nie bójcie się. Ja będę troszczył się o was i o wasze małe dzieci. I my czasami możemy z takim nastawieniem przystępować do sakramentu pokuty i pojednania, tak jak wcześniej ci bracia Józefa. Odnosimy się, odnosimy się tutaj i do Pana Boga, i także i do kapłana, który sakramentalnie jest tym pośrednikiem. Możemy się bać spowiedzi świętej, możemy się bać tego, co będzie po drugiej stronie kratki konfesjonału, co usłyszymy, z jakim lękiem, z nastawieniem. Oczywiście, no niestety też są różni kapłani, ale warto szukać, rozglądać się, dopytywać o też dobrych kapłanów, o dobrych spowiedników. Jednak też czasami, i tak na przykład było w przypadku świętego Jana Marii Vianneya, świętego Ojca Pio, kiedy także byli przy tym sakramencie pokuty i pojednania niekiedy surowi. Być może i tutaj też trzeba widzieć jakąś formę tej pokuty, tego odpokutowania, ale przede wszystkim ta spowiedź święta ma być dla nas takim balsamem, kiedy człowiek przychodzi połamany, rozbity, roztrzaskany i chce, żeby to życie, to serce było na nowo posklejane tym balsamem, tą miłością Bożego e, miłosierdzia. I właśnie w taki sposób miejmy nastawienie, właśnie w taki sposób patrzmy na Pana Boga, który to On ostatecznie działa w sakramencie pokuty i pojednania, jak tutaj w tym fragmencie widzimy Józefa, który mówi do braci. Tak Pan Bóg do ciebie mówi, kiedy przystępujesz do spowiedzi świętej: nie bój się, nie bój się, ja będę troszczył się o ciebie i o twoją rodzinę, o twoje dzieci, o twoich rodziców, o twoich bliskich, o twoich przyjaciół. Ja będę się troszczył. Dobrze, że jesteś, dobrze, że przychodzisz. I moi drodzy, niech właśnie takie nastawienie nam towarzyszy, nastawienie pełne pokoju, pełne tej miłości Bożej, która chce się o nas troszczyć, która chce się nami zaopiekować, żeby nadal nas prowadzić.
I może przed spowiedzią świętą, kiedy robisz rachunek sumienia, kiedy się przygotowujesz, weź sobie Pismo Święte, otwórz Księgę Rodzaju, rozdział pięćdziesiąty od wersetu dziewiętnastego. Od wersetu dziewiętnastego i ten dziewiętnasty, dwudziesty i dwudziesty pierwszy sobie przeczytaj, żeby też się nastawić w ramach przygotowania. Niech to przygotowanie do spowiedzi świętej będzie także w oparciu o Pismo Święte. Może warto sobie wziąć inne fragmenty z Pisma Świętego, przypowieść o synu marnotrawnym, o miłosiernym ojcu, o zagubionej owcy. Moi drodzy, wiele z tych fragmentów warto. To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Kończymy Księgę Rodzaju. Będziemy za chwilę starali się to wszystko podsumować. Czym się zaczyna Księga Rodzaju? Pięknym stworzeniem, pięknym stworzeniem świata, stworzeniem człowieka i potem niestety jest krach, jest załamanie, ponieważ człowiek ulega pokusie szatańskiej, która jak brzmi, będziecie jako bogowie. Szatan chce, żeby człowiek wszedł w buty Pana Boga. A zobaczcie, jak kończy się Księga Rodzaju. To jest też taki happy end, to jest takie właściwe podsumowanie. Co mówi Józef? Józef rzekł do nich, nie bójcie się, albowiem czyż ja jestem na miejscu Boga? Czyż ja jestem na miejscu Boga? Nie. Ja jestem tylko człowiekiem, chociaż jestem prawą ręką Faraona, jestem też tylko człowiekiem, ja nie jestem Bogiem. Pan Bóg jest Bogiem i dla Niego to miejsce jest tylko i wyłącznie należne. Zatem człowiek, który także został przez życie, przez te trudne doświadczenia ze strony swoich najbliższych przeczołgany, nauczony pokory, nauczony zawierzenia prowadzeniu Bożej Opatrzności, wie, kto ostatecznie jest Bogiem. I także patrz na te różne trudne sytuacje, trudne doświadczenia, które na ciebie spadają, jako też na, chociaż to brzmi w sposób trudny, może na pierwszy taki rzut oka, na to pierwsze skojarzenie, no ale to jest także troska Pana Boga o ciebie, żebyś nie urosła, żebyś nie urósł w pychę pierwszych rodziców, będziecie jako bogowie, ale Pan Bóg czasami może dopuszczać trudności, żeby cię chronić, żebyś uczyła się, uczył pokory. I tutaj gra, ostateczna gra toczy się o twoje zbawienie, bo pycha może cię wybić z drogi prowadzącej do zbawienia i może po takich doświadczeniach właśnie stwierdzisz, że jednak Pan Bóg jest Bogiem i Jemu, za przykładem Józefa Egipskiego, warto zaufać. Bogu zaufał Abraham, Izaak, Jakub, Józef. I też właśnie za chwilę rozpoczniemy Księgę Wyjścia, która także będzie o tym zaufaniu, zawierzeniu Panu Bogu.
Potem kolejne, kolejne księgi i moi drodzy, właśnie to jest taki wielki morał, to jest taka wielka lekcja, którą już wyciągamy z tej pierwszej księgi, Księgi Rodzaju i też z losów tej rodziny. Rodziny czterech pokoleń: Abraham, Izaak, Jakub, Józef, która uczy nas tego, że człowiek popełnia błędy, bo niestety jest człowiekiem, ale gdy człowiek zawierzy Panu Bogu, Pan Bóg będzie go z tych trudności, z tych błędów, z tego zła wyprowadzał na dobrą drogę. I niech ta nadzieja, jako pielgrzymom nadziei, nam towarzyszy. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie Boże, prowadź mnie do zbawienia. Panie Boże, prowadź mnie do zbawienia. Niech święty Józef, Józef Śpiący także wyprasza nam potrzebne łaski. Zachęcam do udostępnienia, do podzielenia się tymi treściami z innymi, a na dobrą i spokojną noc niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże. Wszystkiego dobrego.